Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Ja mam na imię Danuta i zapraszam serdecznie na film, w którym to zajmiemy się takim fajnym przepisem na mieszankę ziołową, która pozwoli nam zregenerować tkankę płucną, odżywić nasze płuca, czyli wzmocnić i uzdrowić je z przebytych przeziębień, gryp i innych tych chorób, które nam po prostu podziałały na nasze płuca, osłabiły je i nie możemy się pozbyć uporczywego kaszlu i zmęczenia po tej chorobie. Zapraszam serdecznie na film. Jak już wspomniałam na wstępie, mieszanka ta to będzie mieszanka składająca się z kilku ziół. Za chwilkę ja wymienię. Ona zregeneruje tkankę płuc. Jest to bardzo ciekawa mieszanka, która regeneruje tkankę płuc i pozwoli nam, aby te płuca zaczęły oddychać inaczej, lżej, zwłaszcza jeżeli po tej przebytej chorobie mamy osłabione płuca, ciężko nam się oddycha, męczymy się bardzo. Ta mieszanka stawia na nogi. Powiem teraz, co będzie zawierała taka nasza mieszanka. Więc tak, mamy ziele miodunki plamistej. I ja już podam od razu proporcje. To będzie 50 gram. Ziele skrzypu polnego, również 50 gram. Ziele rdestu ptasiego 50 gram. Liść pokrzywy również 50 gram. Ja tutaj mam w słoiczku, ponieważ to ja sama suszyłam sobie pokrzywę. Następnie liść podbiału również 50 gram i korzeń mniszka lekarskiego 25 gram. Ja tu mam korzeń już zmielony, bo będzie trzeba go i tak rozdrobnić. I jeszcze taka jedna moja uwaga, że warto poszukać takich sprawdzonego źródła na zioła, ponieważ nie zawsze te zioła, które kupujemy w sklepach zielarskich, mają odpowiednie właściwości. Okazuje się, że są one higienizowane, poddawane wysokiej temperaturze, naświetlane, więc nie mają takiego działania, jakbyśmy sobie życzyli. Więc warto naprawdę poszukać sobie takiego źródła, a można, wierzcie mi, że można, ja znalazłam, gdzie są zioła zbierane, suszone w odpowiedniej temperaturze niskiej. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to proszę się do mnie odezwać, to podam takie źródełko. Chętnie się tym podzielę. Więc moi drodzy, w tej proporcji, co podałam, tą mieszankę musimy po prostu teraz ją wymieszać. I za chwilę podam całą procedurę, jak należy ją przyrządzać i jak pić. Więc zajmiemy się teraz po kolei mieszaniem. Ja sobie to myślę, że w tej miseczce mi się chyba zmieści. Tu mam taką drewnianą Więc zajmiemy się od, to jest miodunka ziele. Miodunka ziele, zwana inaczej płucnicą, jest typowym zielem, które wspomaga nam płuca, regeneruje płuca. Mam nadzieję, że mi się tu zmieści wszystko. Mamy już miodunkę. Ach, bardzo ładnie pachnie. Teraz ziele skrzypu polnego. Skrzyp polny też sobie można samemu nazbierać i wysuszyć, ale ja akurat już nie mam, skończył mi się, więc sobie też nabyłam gotowy ze sprawdzonego źródełka. Dodajemy do naszej mieszanki. Tak. Teraz bierzemy się za ziele rdestu ptasiego. Ups.
Mi ventura están en tu poder.
A i teraz liść pokrzywy. Liść pokrzywy, tak jak już wspomniałam, to jest moja pokrzywa, którą sama zbierałam i suszyłam. Zawsze mam pokrzywy mnóstwo, pomrożone soki. Uwielbiam pokrzywę. Liść podbiału. Podbiał ziele. Też jest już takie drobniutkie. Również 50 gram. Tylko korzenia mniszka potrzebujemy mniej, 25. Ja tutaj korzenia mniszka mam 100 gram, więc muszę go sobie na wadze odważyć. 25 gram. Przed dodaniem do naszej mieszanki korzeń mniszka, jeżeli mamy takie grube kawałki, to musimy rozdrobnić. Więc teraz będę sobie go odmierzać. 25 gram. Resztę zamykam i zostawiam sobie do innych miksturek i dodaję korzeń mniszka tutaj. Mamy naszą mieszankę już przygotowaną. Teraz musimy to dokładnie wymieszać.
Ventura están en tu poder.
Teraz ja sobie tu przygotowałam taki duży słój, do którego sobie przesypię te zioła.
Już udało mi się tutaj przesypać sobie do słoika. Teraz, moi drodzy, co musimy zrobić? To zrobić sobie zaparzyć. Teraz się zajmiemy zaparzaniem. Teraz potrzebujemy 2 łyżki stołowe naszej mieszanki. Raz i dwa. Mamy naszą mieszankę i musimy ją zalać 2,5 szklanki letniej wody. Czyli ja tutaj mam już przygotowaną letnią wodę i zaleję. Raz, dwa i pół. 2,5 szklanki wody. Teraz trzeba to doprowadzić, powolutku doprowadzić do wrzenia. Jak się tylko moment chwycimy, że się zagotuje, to na malutkim gazie przez 15 minut gotujemy. Dosłownie tak 15 minut trzymamy na takim ogienku wolnym. Od czasu do czasu dobrze przemieszać. I teraz się już zagotowało, więc zmniejszyłam ogień, żeby na wolniutkim i od czasu do czasu można przemieszać. I tak przez kwadransik się jeszcze musi leciutko pogotować. Już się pogotował 15 minut. Nasza mieszaninka się pogotowała. No i teraz, kochani, ważne jest, żeby przelać do termosu i najlepiej, żeby to był termos szklany. Niestety takie stalowe niezbyt są lubiane przez zioła, więc raczej użyjemy szklanego termosu. I musimy go przelać sobie do naszego termosu. Jeszcze na razie nie przecedzamy, po prostu przelewamy go z naszymi ziółkami. No i dobrze. Już mamy nasze ziółka w termosie i teraz zakręcamy nasz termosik i zostawiamy na pół godziny. Tak z tymi jeszcze ziółkami musi się zaparzyć przez pół godziny. Także wracamy za pół godziny. No i mamy nasze ziółka zaparzone już w termosie. 30 minut sobie postały, są już ok zaparzone. Teraz możemy się już nimi zająć i je sobie przecedzić, bo mamy tutaj całe z roślinkami.
Czyli bierzemy sobie, przecedzamy przez siteczko. Wszystkie wyszły. Teraz sobie opłukam termos i z powrotem sobie ten napar, wywar przeleję. No i mamy gotowe ziółka do popijania. Teraz słuchajcie, ta porcja, która nam tutaj wyszła, musimy sobie ją podzielić na 4 porcje w ciągu dnia, które będziemy sobie popijać. Więc ja sobie tutaj taką odmierzam sobie taką szklaneczkę. Pozostałe sobie wleję do termosu. W termosie one będą ciepłe, więc można sobie w ciągu całego dnia powoli popijać. Zakręcam. Jak ktoś nie lubi zimnych ziół pić, to ma cieplutkie w termosie. Tylko pamiętajmy o tym, aby to był szklany termos. A te ziółeczka sobie pijemy. I teraz jak długo pijemy? Pijemy je po prostu tak długo, aż poczujemy, że już jest wszystko ok z naszymi płucami, że lepiej nam się oddycha, czujemy się dużo zdrowsi. Ewentualnie, jeżeli to wymaga, to po prostu stosujemy do końca naszych ziółek, tak długo, dopóki ich wszystkich nie zużyjemy. Potem następnie możemy ponowić kurację, jeżeli się stwierdzimy, że jeszcze coś pozostało, co byśmy chcieli się wykurować, pozbyć tego z naszych płuc, dróg oddechowych, no to robimy po prostu sobie po zakończeniu tej mieszanki, robimy sobie 10 dni przerwy i ponownie sobie robimy taką mieszankę i stosujemy tak długo, aż poczujemy, że jesteśmy zdrowi, ewentualnie jakąś inną. To już dowolnie. Także moi drodzy, zdróweczko, moc jest w tych ziołach, więc warto sobie zrobić taką mieszankę, aby nawet słuchajcie, w czasie przeziębień, zwykłych przeziębień też można sobie użyć, aby szybciutko się pozbyć problemu. Oprócz tego są jeszcze inne metody naturalne, którymi warto się wspomóc, takie jak akupresura, czy to na dłoniach, czy na stopach. Warto sobie też wspomóc. W tym filmiku, moi drodzy, to już wszystko. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli się podobał przepis, to bardzo proszę o pozostawienie jakiegoś śladu, komentarza pod filmikiem albo łapki w górę, czy też zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco z innymi filmikami moimi z przepisami. Jeszcze raz za wszystko dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!
Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor.